Romek, dlaczego spóźniłeś się do szkoły? Pyta nauczyciel jednego z uczniów.
Panie nauczycielu, wczoraj w nocy spalił nam się dom.
Och, bardzo mi przykro, ale dlaczego nie było cię wczoraj?
Spędziłem wczoraj cały dzień pomagając rodzicom przenosić meble.
Mężczyzna wraca do domu późno w nocy, starając się nie obudzić żony. W tym momencie zegar uderza cztery razy.
Wszystko w porządku.
Mówi niechętnie.
Doskonale wiem, że jest pierwsza w nocy. Nie musisz mi tego powtarzać cztery razy.
Adam idzie na pierwszą randkę i bardzo się denerwuje. Nie wiedząc, o czym rozmawiać z dziewczyną, prosi ojca o radę. Synu, są trzy tematy, które zawsze działają. Są to jedzenie, rodzina i filozofia. Z uśmiechem odpowiada ojciec. Adam spotyka dziewczynę i idą na spacer do parku. Siedząc na ławce przy fontannie, oboje są zdezorientowani, nie wiedząc, od czego zacząć rozmowę. W końcu Adam przypomina sobie radę ojca i wybiera pierwszy temat rozmowy.
Powiedz mi, Alicjo, czy lubisz szpinak?
Nie, nie lubię.
Odpowiada dziewczyna i znów zapada cisza. Po kilku kolejnych niezręcznych minutach Adam ponownie przypomina sobie radę ojca i przechodzi do drugiej pozycji na liście.
Alicjo, czy masz brata?
Dziewczyna ponownie odpowiada nie i znów zapada cisza. Adam postanawia zagrać ostatnią kartą. Przypomina sobie radę ojca i zadaje dziewczynie trzecie pytanie.
Jak myślisz, czy gdybyś miała brata, lubiłby szpinak?
Dwóch przyjaciół spotyka się podczas spaceru w parku. Jeden z nich mówi:
Kowalski, jakiego masz pięknego psa. Musi być bardzo mądry.
Wczoraj wieczorem na spacerze powiedziałem do niej: Berta, chyba zapomnieliśmy czegoś w domu. I jak myślisz, co zrobiła?
Pewnie pobiegła do domu i przyniosła to z powrotem?
Nie usiadła, podrapała się za uchem i zaczęła myśleć, co to może być. Agent reklamowy sugeruje, że kobieta powinna kupić koszulę.
Pani to są najmocniejsze koszule na świecie. Nie boją się żadnego prania. One po prostu śmieją się z pralek.
Tak, już wiem. Już pięć pańskich koszulek wybuchło śmiechem.
Dyrektor wydaje polecenia nowemu pracownikowi.
Najpierw weź mopa i pozamiataj podłogę w biurze.
Ale ja skończyłem uniwersytet, obraźliwie oświadcza młody człowiek.
Przepraszam, jakoś o tym zapomniałem.
Mówi dyrektor.
To daj mi mopa, pokażę ci, jak to się robi.
Trwa rozprawa sądowa. Sędzia pyta, oskarżony, czy przyznajesz się do tego, że łowiłeś ryby bez zezwolenia i złowiłeś 18 sztuk?
Tak, przyznaję się. Ale mam prośbę, panie sędzio. Czy mógłby mi pan dać kilka kopii protokołu, żebym mógł go pokazać moim kolegom?
Francuska skarży się swojej przyjaciółce.
Wiesz, moja droga, mam pecha.
Ale dlaczego?
Pyta jej przyjaciółka.
Bo nie mogę wyjść za milionera. Jak tylko go poznam, to albo on okaże się żonaty, albo ja już jestem zamężna.
Milioner poprosił artystę o namalowanie jego portretu. Ten bardzo szybko spełnia prośbę i mówi:
To kosztuje milion dolarów.
Ale jak to możliwe? wykrzykuje milioner. Przecież pracowałeś tylko 15 minut.
Tak, ale żeby zrobić to w 15 minut, uczyłem się przez 22 lata.
Mieszkaniec miasta przyjechał do wioski na wakacje i rano poszedł na ryby. Doszedł do małego jeziora i zapytał przechodzącego mężczyznę.
Proszę, powiedz mi, czy w tym jeziorze można łowić ryby?
Oczywiście.
Czyli jak coś złowię, to nie będzie to złośliwe?
Nie, to byłby cud. Podróżując po jednym z regionów, pewien minister został zaproszony na polowanie na zające. Po zakończeniu polowania został jednogłośnie ogłoszony królem strzelców, ponieważ sam ustrzelił trzydzieści zajęcy.
Tak, to wspaniały wynik.
Skromnie zauważył minister.
Zwłaszcza biorąc pod uwagę fakt, że miałem tylko 10 rund.
Skromny dżentelmen zwraca się do pięknej sprzedawczyni.
Wie pani, właśnie minąłem się z małżonką. Czy nie porozmawiałabyś ze mną trochę choćby przez dwie minuty?
Ale w jakim celu?
Widzi pani, kiedy rozmawiam z pięknymi kobietami, moja żona zawsze skądś się pojawia.
W sklepie z drogimi ubraniami pewien szanowany pan wypisuje czek. Sprzedawca mówi do niego, zapomniał pan postawić kropkę.
Tak, rzeczywiście. Proszę, niech pan sam ją postawi.
Nie mogę, wszystko musi być napisane tym samym pismem. Sprzedawczyni naturalnych kosmetyków spotyka znajomego i pyta.
Czy glinka, którą sprzedałam panu w zeszłym tygodniu, poprawiła wygląd pana żony?
Tylko na dwa dni, a potem puder się starł.
Starsza pani w bardzo złym humorze wchodzi do sklepu i mówi do sprzedawczyni.
Wczoraj sprzedała mi pani bardzo starego kurczaka. Poznałam to po zębach.
Ale kurczaki nie mają zębów.
Odpowiada zaskoczona sprzedawczyni.
Ale ja je mam.
Być może, ale myślę, że w nocy śpią oddzielnie od pani.
Kowalski postanowił kupić dom i zadzwonił do agenta nieruchomości.
Jak duży powinien być dom, który chce pan kupić?
Na tyle duży, żeby żona nie miała wolnego czasu na czcze gadanie i niekończące się wizyty u matki, a jednocześnie nie na tyle przestronny, żeby teściowa chciała się do niego wprowadzić. Redaktor z oburzeniem pyta młodego dziennikarza. Dlaczego oszukałeś mnie, twierdząc, że masz siedmioletnie doświadczenie w dziennikarstwie, skoro nigdy nie pracowałeś w tej dziedzinie?
Ale przecież pan sam ogłaszał, że potrzebuje osoby z bogatą wyobraźnią.
Młody dziennikarz, zakochany w ładnej sekretarce, prowadził z nią zalotną rozmowę, gdy nagle do biura wszedł jego szef.
Na czym stanęliśmy w naszej rozmowie?
Zapytał młody mężczyzna. Dziewczyna, nie zauważając przybycia szefa, odpowiedziała
Mówiłeś o naszej przyszłości, kochanie, o naszym domu, o przytulności salonu przy świetle kominka i o tym, jak chciałbyś pobić twarz tej starej małpy.
Dama daje jałmużnę kalece i mówi ze współczuciem.
Jakie to musi być straszne być kaleką.
Niestety tak jest, proszę pani.
Ale jeszcze gorzej jest być niewidomym.
Ma pani rację. Kiedy byłem niewidomy, wrzucali mi do kapelusza tylko drobne monety.
Przedsiębiorca sprawdza nowego księgowego.
Umiesz prowadzić podwójną księgowość?
Absolutnie, odpowiada nowicjusz. W mojej ostatniej pracy prowadziłem nawet potrójną księgowość. Jedną księgę, w której zapisywano rzeczywisty dochód, prowadziłem dla właściciela. Drugą, nie wykazującą dochodu, prowadziłem dla udziałowców, a trzecią, wykazującą tylko straty, prowadziłem dla urzędu skarbowego. Mały chłopiec wraca z matką z miasta. Nad jego głową wisi pęk balonów. Po co ci ich tyle? pyta ojciec. Nie uczyliśmy cię z mamą, że trzeba oszczędzać.
A ja ich nie marnowałem. Za każdym razem, gdy mama coś kupowała, sprzedawcy dawali mi balonik za darmo.
Żona biznesmena jest fotografowana przy ruinach starożytnego Partenonu. Siada na przewróconej kolumnie i wydaje instrukcję fotografowi.
Proszę, postaraj się, aby mój samochód nie znalazł się w kadrze. W przeciwnym razie mój mąż pomyśli, że to ja przewróciłam kolumnę.
Odnoszący sukcesy, młody bankier siedzi przy eleganckim stoliku w najdroższej restauracji i przekonuje ładną dziewczynę siedzącą naprzeciwko niego, aby została jego żoną.
Kochanie, kupię ci najbardziej luksusowy dom, jaki możesz sobie wymarzyć. Dam ci własne konto w moim banku i kredyty w najdroższych sklepach. Nie będziesz musiała pracować, będziesz miała cały sztab służących. Każdy weekend będziemy spędzać razem. A jeśli nagle uznasz, że popełniliśmy błąd, zawsze możemy się rozstać.
Dziewczyna rozważyła jego słowa i odpowiedziała.
A jak nazwiemy nasz błąd w przypadku rozpadu związku i co ja z nim potem będę robiła?